Co ty wymyśliłeś? O kurczę, no nie żartuj, ale super!
Ona się modliła, a była w różnym trudnym położeniu. On się modlił też w różnym trudnym położeniu swojego życia. I ta modlitwa była początkiem do tego, żeby dobrze się zakończyło. Wiecie, o kim mowa? O Tobiaszu i Sarze z dzisiejszego pierwszego czytania. I kiedy stajemy dzisiaj przy ołtarzu Jezusa, to wiemy, że i twoja historia, i twoja historia też była właśnie przeprowadzona razem z Bogiem przez modlitwę. O to, żeby Bóg pomógł i towarzyszył w tej drodze, jak to się mówi, do dobrego finiszu. Tam był początek. I dopiero kiedy od modlitwy się wszystko zaczyna, to wtedy rzeczywiście ukazują się nam konkretne sytuacje i rozwiązania. Modlitwa jest czymś, co daje taki kierunek. I wy właśnie poszliście dobrą drogą już na samym starcie, bo była modlitwa. Najważniejsze nie są uczucia w miłości. One do miłości podprowadzają. Najważniejsza jest decyzja. Ja chcę. Odpowiedzialność. Ja będę przy tobie cały czas.
Amen. Brawo, mamy kolejne małżeństwo!
I to są rzeczy piękne, które się wydarzają w historii właśnie waszej. Bo jak ja tak patrzę, jak my tutaj jesteśmy, ja części z was nie znam, ale całkiem sporą grupę osób znam. I sobie tak przypominam teraz, tak jak tutaj byłem, czy z innych historii, jak wiele łączy was z Piotrem i z Madzią. Ile wspomnień. A wiem, że nawet Warszawka przyjechała. <laughs> Są na górze, chowają się.
To wszystko jest piękne i to jest potrzebne. Te relacje są potrzebne, bo Bóg nas stworzył do relacji. Jak to zrobić, żeby się cały czas zaskakiwać? Zaskakiwać się i randka przynajmniej raz w tygodniu. To nie jest niemożliwe, nawet jak jest praca, żeby tego antybiotyku nie zapomnieć brać. Moi drodzy, niech tak będzie przeżywany każdy wasz dzień i z Panem Bogiem to się na 100% uda. Amen.
Co? Pierwszy pieluchy, tak.
A jak imię?
I got this idea, let's hit the freeway, go put the top down. I taste the sunshine, it feels like LA, no need to stop now. We're getting this right now, we're feeling this right now, we're doing this right now. We always have a good time. Life couldn't get better when we're together. Down for whatever, we always have a good time. Get on this level, bass and the treble, why would we stop? We always have a good time. We're getting this right now, we're feeling this right now, we're doing this right now. We're getting this right now, we're feeling this right now, we're doing this right now. We always have a good time. Life couldn't get better when we're together. Down for whatever, we always have a good time. Get on this level, bass and the treble, why would we stop? We always have a good time.